Witam serdecznie w kolejnym zestawie misji do Will to Live Online. Dzisiaj podejdziemy tutaj do Rafika. Mamy tu aż chyba dwie misje. A i u Rafika, i tu obok u gościa, który nam naprawia, więc od razu weźmiemy od niego. Czyli musimy tu do MTE wrócić, bo to w MTE się znajduje. Ok. I u Rafika mamy tu kilka rodzajów. Weźmiemy najpierw tę rzadką elektronikę. Ok. <clears throat> I co by nam jeszcze tu mógł zaoferować? Znalezienie klucza i jakiegoś metalu. Najpierw weźmiemy ten klucz. Ok. Mamy tu trzy misje do zabrania. Czyli tutaj ten metal. No to od razu można zabrać kolejne zadanie, które tutaj u niego mamy. Bo tak naprawdę ten metal będzie można zdobyć no dokładnie, też również w tym samym miejscu, więc warto od razu pozbierać jakiego więcej. W tym samym miejscu, czyli w MT będziemy mogli ten metal oczywiście zdobyć. Ale pierwsze co, no to pójdziemy sobie zdobyć tutaj zadanie związane z tym rzadką elektroniką, Rare Electronics, czy jakkolwiek by to powiedzieć. Czyli po prostu musimy udać się gdzieś tu w tym miejscu prawdopodobnie. I w którejś z tych skrzynek to będzie? Jeżeli się nie mylę, to będzie tu w tym samochodzie, który jest w tym miejscu. Czyli tradycyjnie idziemy na tutaj do teleportera. Czy tu jest teleporter mniej więcej? No, albo tu? Nie, chyba tutaj, jeżeli się nie mylę. Tak, tutaj w tym miejscu jest teleporter. I oczywiście, tak jak wcześniej na nagraniu, tepniemy się gdzieś tutaj i pójdziemy po ten element. No to idziemy tam. Czyli tak naprawdę, gdy już jesteśmy w tym miejscu, jeszcze przeteleportowaliśmy tym teleportem, no to idziemy dokładnie we wskazane miejsce, czyli do tego samochodu. No i tu mamy tą zagubioną właśnie elektronikę.
A więc tą rzadką elektronikę od razu jak jesteśmy już w Solance, Solensi, czy jakkolwiek by to nazwać, no idziemy do Rafika i oddajemy mu tą rzadką elektronikę. Teraz przejdziemy się do MTE i znajdziemy te wszystkie elementy, które tu brakują. W międzyczasie udało mi się zdobyć już trochę tego plastiku, ale on i tak i tak znajduje się w MTE, więc tam też pójdziemy. No i przy okazji jeszcze oczywiście poszukamy ten metal, którego zbierzemy też więcej, bo do pierwszego zadania potrzebujemy ich tylko 3. Więc idziemy do MTE. Dobrze, czy jesteśmy w MTE? Mi się udało tutaj dotrzeć. Czyli naprawdę wychodząc z Solar City, idziemy tutaj, tutaj i jesteśmy już tu w tym MTE. No i w tym MTE, gdy już jesteśmy, no to tak naprawdę warto razu tutaj skręcić w bok i w tym miejscu najlepiej tego wszystkiego poszukać, tych brakujących elementów. Czyli tak naprawdę skręcamy tutaj i idziemy. Słyszę, że ktoś tutaj już jest. No też chyba szuka tego samego co my. Tak widzicie, trochę się uzbroiłem. Sobie zakupiłem dwa takie lupary. Czy jakkolwiek to się czyta. Ale zobaczymy teraz, czy się powiedzmy te itemy, które potrzebujemy. O, i jak ładnie. No i akurat tyle, co potrzebujemy, można by powiedzieć. Ale pamiętajmy, że tego tutaj potrzebujemy aż 10. Także i tak musimy poszukać tego trochę więcej. Naprawdę wszystkie skrzynki, które tu są, warto przeszukać. W każdej coś może się znaleźć ciekawego. Przy okazji od razu można to mięsko poszukać, które też mamy w questie. Zerknijmy, czy tu jeszcze jakieś gdzieś skrzynki były pochowane. Chyba nie. Ale można zerknąć? Nie, jednak nie. Czyli wejdziemy sobie tutaj do środka. Jest tutaj jeden jeszcze. O, właśnie. Tego mięska można sobie przy okazji pozbierać, bo 10 sztuk aż będziemy potrzebować. A czy dodatkowy exp. Można z tablicy zabrać takie zadanko. Więc tak, tu gdzieś jeszcze była skrzyneczka, o jest. Ale to już pozbierany widzę. Idziemy tu w tunel. O, jest tutaj, próbuję nas znaleźć. A nas inny już tu gryzie.
Aj. Skubany ciężko będzie do załatwienia, ale zrobimy to tak. Aj. O. Ta strzelba też nas dużo ratuje, aby nie patrzeć. Ale kolega chyba nas usłyszał. Przestał strzelać. Więc patrzę, co się dzieje. O, już jest ładnie. No wciąż potrzebujemy jeszcze tego plastiku tutaj. Aż dwie sztuki. No i tego potrzebujemy, żeby było równo 13, czyli jeszcze 7 sztuk. Ale gdzieś tu może jeszcze to były te skrzynki. Gdzieś tu jeszcze były pochowane, pamiętam. Tam przeszukaliśmy. Dobra, pójdziemy tu w głąb. O, tu jest jedna skrzyneczka jeszcze. <clears throat> Aj, no niestety. Nie to, co potrzebujemy. Idziemy jeszcze w głąb. No przy okazji oczywiście ten eksploracja MTE nam się też nabija. No ale nie to jest naszym celem tutaj aktualnie. Dobra, tu już jest też już trochę więcej. Jeszcze jeden plastik. I tu 4 te by nam brakowały. Tak naprawdę waga nam się nie nabija, jeżeli to jest takim żółtą kreskowanym. Czy naprawdę te itemy w ogóle nie są podliczone wagą. Zresztą opisane. Ale wszystko inne nam wagę podlicza. Także warto pozbierać tego więcej, bo normalnie byśmy tego aż tak nie udźwignęli aż tyle. Abyśmy mieli niepotrzebne minusy do przemieszczania się z racji przeciążenia. Więc tak, tu może być już trochę... O, jak widać, raz, dwa, trzy, aż cztery tutaj są. Może być ciężko, to zrobimy to może tak. O. Dobra, tu jeszcze musimy też przechodzić skrzyneczki. Gdzieś są na pewno. Już tu jakiś z nami jedzie. O, krytyk udało nam się wbić, bardzo fajnie. No, tu chyba była skrzyneczka, jak dobrze pamiętam. Jak to na to zielone też trzeba uważać, żeby nas nie zabiło.
O. Dobra, pierwsza mamy teoretycznie już znalezione elementy, które potrzebujemy. I do drugiego niby też, ale potrzebujemy jeszcze dwie. Tam będzie ich potrzebne aż 10. Jeszcze dwa metale byśmy musieli znaleźć gdzieś. Tak, tu jeszcze jest skrzyneczka ukryta. O, tam jest kolejna naprzeciwko. A, jeszcze jeden metalek. U, dużo ich tu do nas idzie, niedobrze. Czy one tu wskoczą? Nie wiem. O, gdzieś się zgubiły. Nie, nie zgubiły się. Idą do nas. Zużyjemy sobie tą amunicję, bo jej mamy dosyć dużo. O. Dobra, i kolejny jest po tamtej stronie, więc tam sobie od razu przebiegniemy. Tu jest jeden i tam jest drugi w środku. Dobra, skrzyneczka w sensie. O kurczę. No dobrze, że kupiłem dwa, to nie trzeba przeładowywać, bo dosyć długo trwa. Teraz zmieniam broń. No i tak naprawdę bez przeładowania już mam kolejną naładowaną strzelbę, można powiedzieć, tą malutką lupara. Dobra, zerknijmy, co tu jeszcze jest. Dobra, teoretycznie mamy już odpowiednią ilość metalu, ale jak tu już jesteśmy, to zabierzemy sobie trochę, przeszukałem już. Tak, a tu jest jeszcze jedna skrzyneczka. Nie zaszkodzi już jej zabrać. O. Dobra. No to praktycznie wszystkie elementy i dla tego zadania, i dla... O, i dla tego zadania mamy już wykonane. Czyli tak naprawdę a możemy sobie pozbierać po prostu te brakujące dwa elementy. Jak się uda. No i wracamy. Czyli tutaj jak już mamy te zadania, że tak powiem, pozbierane wszystkie itemy potrzebne, no to idziemy oczywiście przed siebie do Rafika, dajemy u Rafika zadanie. On dostaje te 10 ferrous metalu, a 3 sztuki mamy do oddania tutaj. O 3 sztuki pozostaje tu komponenty, że tak powiem. Dobra. Ostatnie zadanie, jakie nam zostało, no to jest zdobyć ten klucz. Czyli idziemy wykonać to zadanko. <clears throat> A żeby wykonać zadanko, to wychodzimy tędy. Idziemy tą drogą.
Ale to tak, wychodzimy z Solar City i klucz jest ukryty gdzieś w tej lokacji. Tu trzeba uważać, w ten obszar nie można iść na razie, bo tutaj będzie się spawnił taki NPC, który po prostu będzie do nas strzelał, taki a la bot, ale gdzieś tutaj jest ukryty ten klucz, który właśnie idziemy zdobyć. Teraz tak, ten klucz, który poszukujemy, znajduje się w tym budynku. Tutaj znajduje się NPC, który będzie do nas strzelał, jeżeli się zbliżymy. Po prostu musimy tutaj to przeszukać, tak żeby go tam w żaden sposób nie wzbudzić do chęci strzelania do nas. Tutaj mamy na lockpicki miejsce, gdzie są fajne itemki, to jest właśnie to, co udało mi się pozbierać. Mniej więcej z tego miejsca. No ale nie o to chodzi. Teraz tak, gdy wyjdziemy stąd, musimy przejść tak naprawdę przez te tory, czyli nie jest to z tej strony lokacji, ten następnie, tylko jest dokładnie w tym miejscu. Ten klucz znajduje się w tym miejscu, czyli przechodzimy przez te tory na drugą stronę i idziemy do tego budyneczku. Czyli tutaj. Ten klucz znajduje się tutaj w tej szafeczce. O, dokładnie ten. Teraz, gdy już to mamy, to po prostu wracamy do Solanki, czyli tą samą drogą tutaj najlepiej i tu z powrotem. No i tradycyjnie, gdy już ten klucz znaleźliśmy, no to oczywiście oddajemy go również do Rafika w Solar City. <clears throat> No i kolejne zadania oczywiście pokażemy na kolejnym nagraniu. Także dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i cześć!